Tędy.
Jakim cudem Placid nie wiedział nic o biochipie? Nie rozpoznał go na skanach.
Niewielu naszych wiedziało o akcji w Konpeki. A Placid jest od prostych rzeczy.
Gdzie idziemy?
Zobaczysz. Agent Netwatchu nie zorientował się, że masz biochip?
Nie dałam mu okazji.
Dobrze, to by skomplikowało nasze sprawy.
To dawny tunel metra?
Nie, to część międzykontynentalnej sieci maglewu. Kiedyś łączyła wszystkie Stany. Po wojnie rozpadła się tak samo jak sieć. Vie courant.
Tout bagay pare, nou ka kòmanse.
Bon. Wprowadzimy cię w cyberprzestrzeń. To najlepsze środowisko do interakcji z siecią konstruktu.
A, to znaczy, że macie własną wersję interfejsu Syntechu.
Mamy własną wersję wszystkiego. Nie używamy techu z Night City.
Chwila. Najpierw chcę wiedzieć, po co wam Johnny.
Chcemy skontaktować się z Alt Cunningham. Wiemy, że była związana z Silverhandem.
Alt?
Relik, który trzymała u siebie Arasaka, to nasz jedyny trop.
Alt Cunningham. Słyszałam o niej.
O! Niby gdzie?
W jaki sposób chcecie skontaktować się z Alt?
Spróbujemy wyodrębnić unikalny fragment engramu Silverhanda zapisanego na biochipie. Alt na pewno go rozpozna. I jeśli po tylu latach spędzonych za Blackwallem zostało w niej coś ludzkiego, odpowie.
Ej, zaraz, nie było mowy o tym, że planujecie się przebić przez Blackwall.
To teraz już wiesz. Tutaj.
Direksyon konekte.
Koneksyon estab.
Johnny, wygląda na to, że masz być przynętą. Pasuje ci to?
Okej, rób wszystko, co mówi.
Okej.
Moun ki pral pwoteje nou.
Okej. I co teraz? Johnny?
Pare plonje.
Gdzie jesteśmy?
To nasz BBS, forteca danych. Pomost do głębokiej sieci.
To wszystko wygląda, jakby było żywe.
Cyberprzestrzeń jest w nieustannym ruchu. Oddycha. Interfejs dostosowuje zmienny przepływ danych do możliwości twojego mózgu. Ty jesteś szczególnym przypadkiem.
Czyli ty widzisz teraz coś innego niż ja?
Tak. Ale cyberprzestrzeń zawsze jest piękna.
To co teraz?
Możemy zaczynać. Wszystko jest gotowe. Żeby pobrać fragment konstruktu, wzmocniliśmy twoje połączenie z siecią neuralną Silverhanda. Musimy znaleźć dane, które odnoszą się bezpośrednio do ALT. To powinno potrwać.
Brigitte? Co jest?